To nie wyszło.
Siemano wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj gram sobie w Happy Wheels, tylko sprawdzę, wszystko jest w porządku, jest w porządku, klateczki latają, dobra. E, gram po rejtach, najlepsze levele, bodajże tego miesiąca, dnia, czy jakich chuja, czy ogólnie. No, zaczynamy od pierwszego. Co tu mamy? Rate five, reset the level, look, there is zombie. No to super. To tyle mogę wam pokazać. E, dalej. No proszę, mamy Neona. Secret, tak, już, już to widzę. E, o, Justin Bieber. O, rany. Zaraz matkę pobiję. O! Widzieliście to jak dupło? <laughs> Następny, kurde. Zaraz bierzemy, kurde. Tu są wszystkie moje. A w sonę zaraz będzie. A w sonę chcę. O, kurde. O, dobrze, że ryja nie złamało mi na pół. O, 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 a to dopiero takie, o, czaka zaraz jedna. Suń dupę. Sunia. A, chodź. Chodź. Dobrze. Chuck Norris. Czy trzeba tak przybalansować? O, Bruce Lee Ninja Hole. Dobry, Hole Ninja. No weź, no stary, nie rób tu tego. Dobrze. Chodź. Nie no. Tu to... Tu ciężej będzie. Nie jestem dobry w takich klocki. Chodź. O, o, u, o, mocniej. Patrzcie na mojego drążka. O, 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 kurde, jaki dupny jestem. Kurde. Teraz sobie weźmiemy następny, kurde. I o, very long time. No dobrze, może być ciekawie. Jakby to zagrać? Jakieś lagi mam. Dobra, weźmiemy tego pana. Hopa! Yy, a, już wiem, o co chodzi. Dobrze, dobrze. A! O Jezusie! <laughs> Boże, jakie to śmieszne. A, jeszcze przepraszam za to, że nie jest taka widoczna ja, jaka jest. No, ponieważ innego sposobu nie znalazłem. Tak, na YouTube nie było filmiku podpowiadającego. <laughs> O kur... O ja pierdzielę. No to to nie wyszło. A.
O, teraz będzie lepiej. Tak czuję w nerkach. Nie, nie. No ale ja to wygram, ja to wygram. No teraz, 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 teraz. No. <laughs> Kurde. Jak to się stało? Co się stało? Aha, okej, nie no. Nie, nie mam kwita żadnego. Yy, no, on Rainbow. O proszę. O, sweet. O. Jak mi przypominam jakieś takie smaczne kakałko, takie milutkie. Co to się dzieje? Dajcie mi przyjechać, dzieci. Dziękuję. A, przepraszam. Jadę po moje dziesięć groszy z partnera. Przepraszam. Przepraszam bardzo. O, dzięki. O, o, o Jezu, ale pan. O Jezu! Proszę pana, ja chcę do przodu. O, ojej. O Boże, sklinowałem się. Kręć, kręć tym. O, o, o Jezus. Mo, co się stało z moją rączką? O Jezu, moja, o Jezu. Moja główka. Jeszcze raz swój taśm. Mamy tutaj. Schodełki. Ja, o, o, w papę. Dobrze, dobrze, dobrze. Za szybko! A, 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 wygrałem! A już myślałem, że jakiś trollolo będzie, a nic się nie stało na szczęście. Mm. Dalej. No proszę, G P. Pa. Co tutaj weźmiemy zwykle tego? U S B. Eee, tak, tego nie przewidział. A jeszcze raz. Co tam było napisane? Hmm, eee, no, jakby to powiedzieć, level wykonany w dziesięć sekund. Albo w jakichś tam zawahaniach troszkę więcej czasu powinien, nie wiem, z piętnaście sekund. W dobrych, dobrych jakichś momentach, nie wiem. Dalej, co my tu mamy? A, a o ja pierdzielstein. Co to jakaś Terraria, Minecraft? Jezus, jesteś wiesz. Eee. Aha, dobra. Czyli to tak miało wyglądać. <laughs> To jest, to jest Mario. Chyba. Zaraz ten mi walnie. A, kurde, głupie pindo. O proszę, klocuszek. Zły klocuszek. Nie, nie kuleczko głupie, no coś ty, no. No, no za co? No za co, powiedz mi. Normalnie, jakbyśmy poszli na solo, to bym ci wklepał kuleczko. Aha, dobrze, tego okiwaliśmy, tego też. Tego też. Tego też. Tego też? Tego też? Ładnie! Dobrze, kurde. Jest skill sesa.
Uuu. Produktywny to się ten level dosyć się tutaj nie ogarnia silnik tej gry, tego levela, ponieważ trochę, wiesz, jest jakby ociężało wszystko. O, o ale wjechałem, dobrze. Dobrze, dobrze. Albo za słaby komputer, no po prostu. Eee, hmm. Co to znaczy? Tip. Press only forward button. Uuu. Well, fuck you too. To mi się nie podobało. Szczerze. Może coś dalej zagram sobie. Co by tutaj zagrać? Może to. Po kolei jedyny. Nie, coś innego. Eee, hmm, czy to już było przypadkiem? A, to jakiś napis jeszcze. E, ha, ho, good, e, ha, o, ja, o, ha, ha, u, o, nie. Hmm. Nie wygrałem tego. U. I'm sorry that I... W stronę słońca. No, nie wygrałem. Dalej. Jest. So brutal. Brutalen spazieren. No tak, uczę się niemieckiego w szkole. Drugi rok. I chuja umiem. Dziękuję. O, wygrałem. Tak, nie ma tego napisu. Pomylili się, kurde. Ale gra. Dobra, pogoda. To już było dzisiaj. Hmm. Nie wiem, co to jest Pogo Jump? Nie znam się. Nie znam się jednak, naprawdę. Nie wiem, czasami to są levele pomylone. Coś takie gówno, jak to z PewDiePie'em dzisiejszym. To już taki shit był taki. Bit difficult. No, zaraz się okaże. Zaraz muszę. O, jest skill, jest. Jest skill Sesa. Chodź. O, level. O, dobrze, dobrze. Level up, kurde. O! Zaraz, zaraz się wybijemy. No problemu. O. No faktycznie, werby. Może z shiftem to lepiej było, już nie pamiętam. O! No o, było lepiej już. No, zgubiłem kask, mniejszy defense. A. No ciśniesz, Marian. O! O, ale pykło pięknie teraz. Samuraj. No tak, wała się ze mną bawisz? Tak się będziemy bawić? No to... Hopa, hopa, kurde. O! No, no, no może się z przodu? Nie pamiętam. A, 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 a.
A, a, a. No, kurde, nie do tyłu, Marian. Dobrze ma... O, aż się na to zarzuca. O. Tutaj widocznie gra nam sugeruje, że nie o to chodzi. A, trzeba tutaj jakoś wbić. Nie wiem, jakim w ogóle cudem mam to zrobić. Może tak jakoś. Prawie, prawie było. Tak. Hmm. Coś innego. Poproszę, Jezu, tam jakieś te turnieje wygrywają. Minefield. Minefieldę zrobimy. O! Następny. O! Jak pięknie. Prawie. A, trafiłem, kurde. Głupie suki, małe, głupie pindy. O, ja pierdolę. Jeszcze raz. A. O! Fuck. Mm. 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 Mamma mia. To był klopsik. Hadzia. Ha. Hadzia. Dobrze, kurde. Hmm, kurde. O, jakie wielkie góry. Nie, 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 nie jestem zboczony. Misiaczki wy moje. Aha, zaraz będzie. Dobrze, dobrze. Wygram to, kurde. Chodź, dobrze. Thanks for playing. Proszę bardzo. Maj łaskę pana, plebsie. Skyropen. Welcome to Skyswinger. Z, swing, Z. A, takie bu... Dobra. Rozumiem, o co w tym chodzi. Uuu! Uuu, fajnie. Uaa. A, ja. Uuu. O. To jest dobry patent. Jakie tu się dzieją rzeczy. O fuck. Nie to chciałem zrobić. Teraz chwyć tego, Marian. O, dobrze. Ślicznie. Na chmurce jesteśmy. Pięknie. Pięknachno. O, wybije nas to ślicznie. No weź, zejdź z tego. O, pięknie. Schwytać się czegoś? E, a to, a to, a to szpyr. E. U? Co teraz ze mną będzie? A, o lol. Nieźle, nieźle, podoba mi się. Teraz mam się, rozumiem, tego chwycić. Dobrze rozumiem.
O Boże, mi dzisiaj nie idzie. A was pieprzę się. Likisz. Ej, just uh, hmm, this one. Uh, o! Bo trochę źle pikłem. Zły summoner. O, ja pierdolę. Weźmiemy tego gnoja. To jest zawsze tak. O, jakie zmyły robi. A ja się nie dam. Ja znam triki ulicy. Tak. Tak. O, tutaj coś, coś się szykuje. Ewidentne zamiary niepozytywne. Zrobimy wyskok.
Oh, God!
Mm. Może któryś przejdę. Mhm. No to, dziękuję. No dajcie jakiś dobry. Czemu są tak jakieś dzisiaj dziwne? O, no dobra. Proszę bardzo. Jakaś miejsca malutka kartę. Crash. O kurde. O, fajne. Mm, aha, okej. Też fajne, co to jest? O lol. Niesamowitości. Pi, pi. Super. Podobało mi się. Bardzo mi się podobało. No i ostatni level. Zagramy Death Trap Demo. Aha. Eee, aha. No rozumiem, jeżeli dobrze odpowiemy, to, to wygrywamy. I przechodzimy dalej. Simple! Ale fajne, fajne. O, fajna rzecz. Jeszcze raz, no to może być jakaś inna odpowiedź czy coś. Hep. Dawaj to pytanko. Jump. Yy, dobra. No i dajesz pytanko, pytanko. Może jakieś inne będzie. Chociaż nie no, nie, to, a jak weźmiemy źle? A, można było się domyślić. No to jeszcze, jeszcze jeden. Co tam na bogato? Minecraft Super Quiz. <laughs> Yes. Easy. Nie wiem. To? Eee, dobrze. Hmm. Eee, nie wiem.
Nie? To jeszcze raz. Nie znam się na Minecrafcie, ludzie. Chcecie serio? Chociaż nie wiem, czy do tego się zmuszę. A który był dobry, ten dobry. Proszę bardzo. Teraz umrę. Uhu. Hmm, traino. A. Co kurwa? Okej. Nie wiem, weźmiemy to. Nie, nie, głupie, nie chcę. Dobra, to by było na tyle, kochani. Jeżeli wam się podobało, to tam napiszcie jakiś dobry komentarz, jakąś łapkę w górę, może też w dół, ale nie radzę. I, i no, i do następnego. Siemanko.